No ale na tym Podlasiu masakra. Masakra. Jak oceniasz warunki atmosferyczne i <laughs> 10 na 10?
10 na 10. Przygotowaliśmy się na
No a właśnie, warto dodać, że tam jest cała przyczepka opon. Razem, łącznie 24 chyba komplety, więc no, nawet więcej.
więcej. A nie. No tak, no 24 komplety po dwa, no to będzie 44, tak?
No,
Nie, 28, 48.
coś koło tego. <laughs>
Dużo, no jakbyśmy mieli wszystkie, to było dużo.
Bo widać, to tu sponsor oficjalny.
Tak.
Tu.
Pizza Białystok.
<laughs> Tu widzicie, są ślady wojenne. Tak ma być. O, tu nawet widać jakiegoś kręcika. Sesje fotograficzne są. O, są ślady? Oj, takie ślady to nie ślady tam.
Rycha!
Delikatna rysa, nawet nie widać na kamerze.
Wyłączyłem kontrolę trakcji.
No właśnie, o, i to jest ten problem właśnie.
Ono po prostu chce pizdę dostać. Tak myślę.
Przyjechaliśmy na tor, jesteśmy na pomniku standardowo. <laughs> Assetto Corsa, to są lata praktyki, moi drodzy, tego się nie da po prostu powtórzyć.
Ja on to już na sucho praktykował, to także nie.
<laughs> O, kurwa!
Dobra, Czerni, twoje 5 minut sławy.
No, dziureczka do środka.
To u ciebie będzie taki wkrótce, tak? W tym.
Tak. Tam na razie stoi.
Tam, ale ono pod maską ma coś takiego, nie? <laughs> Poczekaj, weź rękę, weź rękę.
Szczerze? Ja temu do końca kurwa nie ufam.
<laughs>
Ja bym się do ręki usunął.
No.
Nie, to jebie, stary.
Nie jebnij.
Daj łapi!
O, o tako? Moi drodzy, to się nazywa tak zwane BHP, czyli jak to było? Bezpieczeństwo hamuje pracę.
Hamuję pracę.
Bezpieczeństwo hamuje pracę. Bardzo profesjonalny podjazd z lawety. Tutaj mamy pierwszego mechanika.
Mechanik.
Pierwszy mechanik tutaj pilnuje, żeby nic się nie stało.
Mechanik tak zwany hamulcowy.
Mechanik hamulcowy następuje potem poziom niżej, a tu następuje mechanik pracujący. Co zapięty do startu. <laughs> Jak, chłopie, oceniasz jazdę?
Chłopie, zajebiste to jest.
Szybka ocenka, szybka ocenka.
Zajebiste to jest. Jakby faza jest tego, że wszystkiego, że masakra, nie? Po prostu wiesz, lecisz bokiem i chłopy możesz normalnie, wiesz, koło śruby odkręcać. Ja
Ale będzie, wiesz, jak to zajebiście wygląda, jeszcze takie marchewy były trzaskane.
chłopie, jedziemy, chłopie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dokleja się do tego, dokleja się chłop do tego kompota i normalnie tyle, nie? I bym błotnik tak wiesz, kierunek mu mogę człowieku ukraść, nie?
Zobaczcie, jak to wygląda od środka, co jest w ogóle. Ile przycisków, kurde.
Czekać i czekać.
Tu hydro.
Racingowa.
Rajduwa.
Wyścigowa to jest.
Tutaj jest od czego? A, dobra.
Od oleju.
Temperatura oleju, tak?
Tak jest.
Ja cię kręcę.
Jedyny wskaźnik w tym aucie.
<laughs> Grzewane fotele musicie zrobić na zimę.
No, przydałoby się, bo tutaj przymarza trochę.
<laughs>
Z drugiej strony zobacz.
O kur... Ale jaką w ogóle on ma tutaj szybę ciemną, on taki wyścigowy Ghost Rider, kurde.
Tak jest.
No dobrze, powiem ci tak. Nie jeździłem nigdy gruzem na torze. Nie jeździłem nigdy w zimę na torze i jeszcze kurwa takim czymś.
I jeszcze takim czymś.
You know it's not, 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 not. Get out my way. I'm so unashamed. Throw to my veins. Like my 2K green or blue. I'm not into games. Focus on your player's face while I'm Change. We throw out what you got on your whole crew late.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Fajnie?
Zajebiście.
Ale dostałem jodu skubana!
<laughs> Nie mam pytań. Mocny temat, spodziewałem się wielu rzeczy, ale że aż tak to idzie, to że nie. To jest takie lekkie.
No, jak turbo strzela fajnie, nie?
No.
Robi robotę.
Kurwa koks, serio. Ja pierdolę. Nie no, zajebisty sprzęt, szczerze.
Kurwa, zajebiste to jest.
Zajebisty sprzęt. W środku.
Nie, powiem tak.
Fotelik, jak widać, zamrożony, to taka wersja ze zmrożeniem. Usztywniany. Usztywniany. <laughs>
Czuć przy przekładce, jak lekko się przerzuca dupa, nie? Na suchym będzie ci karku kręcić.
Słucham, to te opony to będą tak, z trzy okrążenia ich nie będzie.
No raczej, no.
Już ten laszek taki.
Co ty, taka lekka dupa, że będziesz latał i latał?
Już chyba dojeździ. Już nie ma sensu chyba zmieniać.
Dzisiaj tam wiesz, do końca.
Czy dla testu zmienimy na ten?
Nie no, wyjebane.
Zmień tamtą na tą, bo widzisz, tą więcej zjadła.
Ale w sumie ciekawe czemu to.
Ja bym zamienił znowu.
W sumie bez kitu ty. A poczekaj, pokaż jak tamta w ogóle.
Tamta nie jest zjechana.
Bez kitu, ale ta naprawdę nie jest zjedzona.
No jakby w ogóle, nie? Nie wiem, dziwne.
Chłopie, teraz żeby dolać paliwa, to...
<laughs>
Lecą motek, chłopie.
<laughs> O, tutaj musi być taki cały ten, cały znak stop taki, wiesz.
Podróż. No.
I tutaj z tyłu te LEDy jeszcze.
Mamy, ale zapomnieliśmy o nim.
Ten rajdowy stop.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Tablica motokoty. Modlę się o przeżycie w tym momencie. Są za nami? Są, dobra. Tak zwane taktyczne otwarcie okna. To jest w ogóle mistrzowskie, ja się tu trzymam za tą cyklormapę.
Macie może linkę? Mamy! To weź, bo trzeba szarpnąć, żeby baszbara wyprostować.
O, jest ślad wojenny. Delikatnie.
Ale cię pocałowałem!
No ale dawaj!
O!
O, o!
Dawaj, jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Dobra! Farba spada. Dobra, ale jest git! O kurde!
<laughs>
Troszkę się wgięły!
Kurwa, z prawej strony kamień mi puszczą.
<laughs>